O, dzisiaj będziemy w pionie. Dzisiaj będziemy w pionie, bo zanim uruchomiłem, miałem telefon w pionie, więc musi być w pionie, bo inaczej widok będzie odwrócony. A, znowu taki półtestowy live. Dawno nic nie było wrzucane, a akurat teraz wracałem z trasy, tam po drodze zrobiłem jakieś tam nagranko i teraz stwierdziłem, że tak chwilkę zajrzę, czy ktoś będzie. Jak będziecie, to chwilkę sobie porozmawiamy. W tematach, tak jak jest w tytule, samoobrona, bezpieczeństwo osobiste, bo tym się zajmuję najbardziej. O, Raven Black, siema, siema, cześć. Tak jak mówiłem, taka niespodziewajka, dawno nic nie było wrzucane, akurat wróciłem z trasy, więc stwierdziłem, że zobaczymy, co z tego będzie. Czat na żywo, o jest, dobra. Raven Black, co cię tu sprowadza? Tomek, siemano, siemano. Kopelat, kopelat. Jak mówiłem, niespodziewajka, ostatnio nie miałem czasu, po drodze teraz wracając z tego sanepidu, wrzuciłem jedno nagranko, wrzuca się, a teraz powiadomienie cię sprowadza, no ale skorzystałeś, więc w jakimś celu, ale fajnie, że powiadomienia docierają, także dzięki, że jesteście. Także, a nagrywałem relacje ze szkolenia, które właśnie odbyło się 17. No i się pieski się rozszczekały, które 17 maja prowadziłem razem właśnie z Zimą, z weteranem jednostki GROM, który prowadzimy na temat no, bezpieczeństwa osobistego, samoobrony, natomiast z motywem przewodnim, no, strzeleckim, strzelania w samoobronie. Także nagranko już, także te nagranie, a zerknę, ile mu tam zostało. Zaraz. O! Panie złoty, 2 giga. Dopiero co przed live'em zacząłem wrzucać, a tu już jest końcóweczka. O, już się wrzuciło. Także polecam zerknąć. Oczywiście zapraszam na te szkolenia. Były osoby, które nigdy nie miały broni w życiu, nigdy w życiu nie miały broni w ręce. Radziły se niewiele gorzej od osób, które naprawdę na poziomie profesjonalnym strzelają są w tym zawodnikami PSC, czy po prostu od dawna mają z bronią do czynienia. Także początkujący również sobie radzili naprawdę tylko nieznacznie gorzej. Tak jak mówiłem, no działanie pod presją, no wszystko zmienia. Tutaj presja była tylko tak delikatnie zaznaczona, a i tak zrobiła swoje. Także bardzo fajnie, oczywiście zimowe opowieści robiły furorę. Kacper Z, siema, cześć. Zimowe opowieści robiły furorę, no cóż, no, był tu i tam, widział to i owo, także mi się też przyjemnie tego słucha, nawet po raz kolejny. Pytanko. Wybacz, muszę Co tu się zrobiło? O, ja kliknąłem coś nie ten. Aha, bo kamery przełączyłem. Chciałem czat, bo pytania nie odczytałem. Mikołaj, jaka jest twoja ulubiona sztuka walki, jeśli takową posiadasz? Ludzka sztuka walki. Robić co się da z tym, co się ma. No bo to tylko o to chodzi, nie? Więc wiesz, no nie masz sztuki, jak musisz walczyć, bo musisz walczyć po prostu z kimś. Nie jest to pojedynek, tylko jest to faktycznie walka, Mikołaju, no to robisz wszystko co i cokolwiek, byleby wrócić do domu, tak? Żebyś to ty był tym, który wróci do domu. Więc po prostu moja ulubiona jest no, walka jako taka, także dlatego pracuję z bronią pod wszelkimi postaciami, palną, chociaż to troszeczkę jest drogie, więc z tym nie tak dużo. Z białą, tak, czyli wszystkie te noże, pałki i tego typu rzeczy. Z tym pracuję, no i walka wręcz z wszelkimi dostępnymi technikami, nie? Po to też walczyłem na turniejach, walczyłem zawodowo, no żeby szlifować po prostu ogólne umiejętności walki. Jacek Piątek. Miło Cię widzieć. Cześć. Co było w tym wycofanym komentarzu? <laughs> Gdzieś tutaj. No i jest w pionie, kurczę, wolę o Boże, błąd ortograficzny, no co ty. Nie wypracowanie na polski. Natomiast jest w pionie, bo zanim włączyłem, to nie obróciłem aparatu i włączyłem, było w pionie, więc teraz musi być w pionie i dlatego tak w pionie jest. Aha, bo to było, o, bo lusterko. Więc dlatego tak wygląda. Więc wracając do tego działania pod presją, tak? Wykorzystam sobie ten motyw przewodni działania pod presją właśnie jako wrażenia ze szkolenia, które wspólnie z zimą prowadziłem.
Kiedyś miałem zapytać, jeśli siła uderzenia Mike'a Tysona wynosi 10, a faceta, który nic nie trenuje, wynosi 1, a ile byś ocenił swoje uderzenie? Wiesz co, powiem Ci, że kurde, musiałbym oberwać od Mike'a, <laughs> żeby mieć skalę porównawczą. Natomiast nie wiem, jakbym się umiejscowił, no bije dość mocno. W Holandii słyszałem, że rękami uderzam mocniej niż większość ludzi kopie. Zdarzało mi się nokautować ludzi jednym uderzeniem, w tym i w walce zawodowej raz. Jeden z moich przeciwników wylądował w szpitalu z obrzękiem mózgu. Inny też w szpitalu, bo miał tak rozbite oko, miał tak jakbyście piłkę golfową zaszyli tutaj pod powieką, miał takie ten, tam podejrzewam, że tam mogło być jakieś tutaj pęknięcie oczodołu, no bo taka opuchlizna, no to przy jakichś uszkodzeniach kości występuje z reguły, także nie wiem, a nie mam danych, więc nie wiem, no bije dość mocno, no ale jak mocno w skali od zera do Mike'a Tysona, kurde, nie wiem, no. Nie wiem, z ósemka pewnie by była, tak myślę, chociaż tu mówię, nie wiem jak bije Mike, zresztą na bicie Tysona to też nie jako taka siła ciosu, ale też cały kompleks taktyczny, jakim on dysponuje, wpływa właśnie na tą siłę ciosu, to, że one są niespodziewane, że te kombinacje są takie odsłaniające, rozszczelniające gardę, rozbijające i tam się potem wchodzą te uderzenia, no bo jak trafisz czysto, to wcale nie musisz bardzo, bardzo mocno uderzyć i też gość padnie. Więc tu dużo rzeczy ma na to wpływ. A czy samo tak, że tak uderzając po prostu ręką, wiesz, może być tak, i nie mówię tu o sobie, tylko że ktoś nawet uderza mocniej niż Mike Tyson. Tak go po prostu statycznie, od zera bach, tak? Czy mocniej niż, nie wiem, tam Francis Ngannou, to dla fanów UFC, tak? MMA coś będzie mówiło. Natomiast nie zrobią tego samego w walce, nie uderzą tak mocno w walce, nie? No bo to jest bardzo, bardzo wiele rzeczy ma wpływ. Gwiazdeczka, witam, siema. Czyli nie pogadam o stresie. Dobrze, to jestem dla Was. Czy umiałbym polecić, Mikołaj, umiałbyś polecić jakąś sztukę walki? Wiem, że trudno się wypowiedzieć na taki temat, ale czuję się, że mam predyspozycję do walki, ale całe życie trenuję piłkę, a chciałbym walczyć zawodowo. No to słuchaj, no to wiesz, no zależy, czym dysponujesz w okolicy. Czy masz możliwość zmienić okolicę, żeby być gdzieś tam, gdzie są naprawdę kluby solidne, z dobrym trenerem, który cię dobrze poprowadzi, No to od tego by trzeba było zacząć, nie? Natomiast jeśli chodzi o samą sztukę walki, no to na pewno nie możesz być jedna szkoła jednej sztuki walki, no bo nie. Bo nie, no bo musisz, tak jak mówiłem, czy do walki, czy do pojedynku sportowego, no musisz być wszechstronnie przygotowany, no chyba żebyś sportowo startował w danej sztuce walki, nie? Także no z tego, co tak, jeśli bardziej lubisz uderzenia, no to zdecydowanie przyjmując ten sam poziom, tak? Ten sam poziom szkoleniowy, sportowy, no to wybrałbym Muay Thai, jeśli chodzi o stójkę. Natomiast jeśli coś z schwytanych rzeczy, na pierwszy ogień poszłyby zapasy. Zapasy, tak, bo fenomenalna kontrola po prostu walki w stójce i na to nałożyć judo, brazylijskie jiu-jitsu, może te tematy i to by była petarda, nie? Także coś takiego. No albo klub MMA, natomiast z trenerem, który ma swój styl bazowy, jest w czymś naprawdę dobry, w dowolnie czym. No może nie dowolnie. <laughs> Natomiast w jakichś konkretach, tak? Czy z jego stylem bazowym jest kickboxing, Muay Thai, albo zapasy, judo brazylijskie, jiu-jitsu, plus robi całą resztę, ale musi mieć jeden mocny styl bazowy, bo raz, że będzie cię jednej rzeczy w stanie nauczyć świetnie, a dwa, skoro jest mocny w stylu bazowym, sporo tam osiągnął, no to zapoznał się z pełną metodyką szkoleniową, no i później no ta metodyka wiele się nie różni zależnie od sztuki walki, więc no, różnią się tylko tam szczegółowe rozwiązania techniki, natomiast metodyka jest taka sama, więc jak on jest nauczony odpowiedniej metodyki, to będzie lepiej w stanie Ciebie uczyć, nie? Dlatego właśnie tak. Oglądałem Wotore i zauważyłem, że wielu zawodników po kilku strzałach zaczynali się tarzać. Chyba że stójkowcy to było wrażenie, że się czuli dobrze w parterze i woleli się układać na... No to każdy robi to, w czym się najlepiej czuje, nie? Natomiast takim ogólnie naturalnym pędem jest, że jak zaczynasz dostawać łomot, to nawet jak to zaczynasz iść w stronę chwytów, nie? Jeśli jesteś czystym stójkowiczem i oczywiście na glebie sobie tam nie poradzisz, no to klincze i inne takie obściskiwanki. To jest to, co jest naturalne, bo to jest nasza taka reakcja obronna, nie? <clears throat> Adrian Majewski, nie. Pytanie Adriana, czy ktoś jakby znał wschodnie sztuki walki, czemu akurat wschodnie? <laughs> To ręce ma jak broń, jest na to paragraf i trzeba rejestrować ręce jak broń na policji. Nie, nic takiego nie ma. Natomiast jesteś jako osoba wytrenowana, jesteś trochę inaczej traktowany, po prostu wiesz, czym dysponujesz, jaką siłą, jakimi umiejętnościami i plus z racji tego, że walczysz, jesteś oczaskany, powinieneś bardziej panować nad sobą, no bo już byłeś w tych sytuacjach stresowych, więc więcej będzie od ciebie wymagane, masz wyżej podniesioną poprzeczkę. No poniekąd słusznie, no żeby nie było, znaczy to często jest wykrzywiane, że jak już coś trenowałeś i cokolwiek komuś zrobisz, na pewno ty jesteś winny i nikt nie patrzy, czy napadać i są takie ciągotki gdzieś tam prokuratorskie, oczywiście. Natomiast to, że trzyma się ciebie zobowiązanego do wyższych standardów jak osoby wytrenowanej, to tak powinno być, no żeby nie było, że o, bo ja mogę, no to będę wszystkich dookoła będę tłukł, nie? No to takie jest nie bardzo. Zwłaszcza, że koniec końców i tak się znajdzie większa ryba, albo ryba z nożem i tyle będzie w temacie, nie? Także Mikołaju, bardzo ci dziękuję, bardzo ci dziękuję, bardzo ci dziękuję. To jest no, duże, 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 takie słowa to jest duże wsparcie dla mnie i nobilitacja po prostu. To jest, bo może to, że nie dla schodzenia, znaczy to powycinam ci to, do czego się będę odnosił. Mikołaj pisze, że jesteś kimś wielkim, jeśli chodzi o przekazywanie wiedzy i umiejętności. Dlatego mnie to cieszy, że takie było od mojego od początku założenie, sprawić, żeby te tematy były dla ludzi bardziej zrozumiałe, tak? Dlatego się nie posługuję aż tak językiem specjalistycznym, kiedy mówiłem na przykład o jakichś, te tematy już tam zarzuciłem, bo no już nie starczało mi czasu na wszystko, tak? To, co my teraz robimy, się tak zaczęło rozwijać, że zostawiłem, natomiast dietetyką się zajmowałem, bo mam trochę papierów na to, tak? To jest mój temat i wadami postawy i tak dalej, właśnie tym wszystkimi kontuzjami, przyczynami i tak dalej, więc Zawsze starałem się unikać tam języka tego żargonowego, specjalistycznego, tylko mówić tak, żeby po prostu ludzie to zrozumieli. Tutaj staram się robić to samo, natomiast z czasem coraz więcej wrzucam oczywiście tych sformułowań specjalistycznych, po prostu żebyście się uczyli, ale jak wiecie, nie poprzestaję tylko na tym, tylko też je wyjaśniam co i jak dlatego, żeby po prostu, żebyśmy się budowali, żeby tej wiedzy przybywało, tak, wszystkim. Także jeszcze raz bardzo dziękuję, Mikołaju. No taki jest mój cel, jeśli on zostaje spełniony, no to mnie to mocno cieszy. Raven Black. Będę zajmował się nauką bezpieczeństwa osobistego. Moim celem jest poziom wiedzy agenta specsłużb. To najlepiej się zakwalifikować do specsłużb. Jakie przedmiotów szkolnych rozwić swoją naukę? Wiesz co, no generalnie im mądrzejszy jesteś, im wielu dziedzin masz wiedzę, tym lepszym kandydatem będziesz, bo to nawet nie chodzi, z jednej strony chodzi o wiedzę, że tak powiem, z danej działki, z danych źródeł, z danych dziedzin wiedzy. Natomiast interdyscyplinarność jest bardzo ważna z wielu powodów. No, rozwija wszechstronnie twoją inteligencję. Jeśli chcesz być w służbach, no to no, nie można być za mądrym, nie? O, przerwa, bo był telefon także w życiu w ogóle, ale w służbach zwłaszcza, bo tam może od tego zależeć twoje życie. Plus, jak masz wiedzę z różnych dyscyplin, to możesz, wiesz co, to jak, nie wiem, masz dobrą wiedzę z historii, to również możesz, poszukując coś w języku polskim, możesz dokonać pewnych odkryć. Zresztą cała etymologia, tak, czyli pochodzenie słów, tak, no to się wywodzi właśnie z przesłanek historycznych, więc jak jesteś dobry z tematów historycznych, to ci też to pomoże w języku polskim, nie? Więc bardzo to pomaga wszechstronnie się rozwinąć, więc nie ma jakiegoś tak sztywnego klucza. Na pewno język polski. Musisz, jak chcesz w służbach pracować, no to <laughs> musisz się umieć wysłowić. To jeszcze zależy w jakich służbach, tak? Jeśli w jakichś takich oficjalnie publicznych, gdzieś jakaś dyplomacja czy coś, no to musisz mieć tej ogłady, musisz czytać różne książki jakieś, żeby móc o czymś tam sensownym porozmawiać, tam w cudzysłowie o dupie Maryny, żeby móc ponawijać. O literaturze i innych rzeczach, no nie musisz być asem, oczywiście nie ma możliwości, byś był w tym asem, ale coś musisz tam wiedzieć, zagadnąć, tak? Troszkę na winach się znać, na jakichś innych alkoholach, tak? To jest też wiedza, którą warto mieć. No, ale na pewno język polski, ogólnie pojęta taka ogłada towarzyska, tak? Więc język polski na pewno się w tym przyda.
Nauki, geografia, no to na pewno, no wiedzieć, co się na świecie dzieje. I też geografia jako wyjście do nauk politycznych, no bo geografia jest, na geografiach się porusza właśnie te takie troszkę tematy też z tych nauk politycznych, bo tam i granice, co, jak, dlaczego, więc to jest taki wstęp, więc to są te rzeczy. Języki obce, angielski na pewno, no im więcej, tym lepiej, tak? Ale angielski w tej chwili, rosyjski bardzo dobrze jest dodać, także no tego typu rzeczy. A najlepiej, jak masz wybór ścieżki, kontaktuj się z docelową agencją, <laughs> w jakiej chciałbyś pracować, tam ci powiedzą, co jest mile widziane u ich kandydatów, nie? I tak sobie będziesz budował ścieżkę. Historia TV, jaka jest szansa na to, że osoba pod wpływem narkotyków nie odczuje działania gazu? Wiesz co, no nie podam Ci szansy procentowo, no badań, przynajmniej ja nie dotarłem, badań na to jakoś nie ma, natomiast to nie tyle, nie do końca to zależy od narkotyków, bo jeśli masz gaz pieprzowy, wiesz, narkotyki blokują Ci odczuwanie, tak, uniewrażliwiają Ci na doznania jakieś tam bólowe, natomiast pod wpływem działania gazu co się dzieje, to to, że po prostu jest fizyczna i fizjologiczna reakcja, łzawią Ci oczy, jest zwiększone wydzielanie, zwiększa się gardło, nie zwiększa, tylko zwęża się gardło, masz kłopoty z oddychaniem i tak dalej, no to tu narkotyki, wiesz, niespecjalnie mają na to wpływ. Przynajmniej ja tego nie widzę. Natomiast będzie mniej odczuwała dolegliwości bólowe spowodowane tymi rzeczami, więc troszkę jej to jakby odporności przyda, natomiast nie zablokuje takiej reakcji, jeśli taką reakcję jego organizm tej osoby taką reakcję będzie miał, nie? Także wiesz, niektórzy, którzy jedzą regularnie, bo bardzo lubią ostre dania, no to po takim gazie pieprzowym to się tylko obliże tym, nie? Więc właśnie tak to wygląda. Człowiek w ogniu, tak, oglądałem. Kochani, przepraszam was, muszę iść. Żona do mnie napisała, że, bo stoję pod domem, że córka zaczęła wymiotować. Także lecę, a do was wrócę później. Ja myślę, że umówmy się za godzinę. Jeśli jest szansa, że jeszcze będę, to za godzinę, tak?